Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Nowoczesne Finanse Firmy. Dziś porozmawiamy o tym, jak finansowo przygotować firmę na okres wakacyjnego spowolnienia, kiedy to większość z nas udaje się na urlopy.
Value Finance, dyrektor finansowy i księgowość dla szybko rosnących firm.
Wakacje to moment relaksu, ale dla wielu przedsiębiorców to również okres wyzwań. Niestety to także czas, kiedy nasze firmy mogą odczuwać spadek popytu, opóźnienia w płatnościach i problemy z realizacją zamówień, co oczywiście nie pozostaje bez wpływu na firmowe finanse. Ja nazywam się Adam Zagała i jestem współzałożycielem grupy Value Finance, która kompleksowo wspiera polskie firmy w zarządzaniu firmowymi finansami. Świadczymy usługi C F O na godziny, mamy cyfrową księgowość, pomagamy w podatkach, wdrażamy automatyzację raportowania, a od niedawna również szkolimy przedsiębiorców i kadrę zarządzającą. Od sześciu lat, od kiedy tylko istnieje Value Finance, współpracowaliśmy z ponad dwustu siedemdziesięcioma klientami na ich finansach i te obserwacje, którymi się dzisiaj z Wami dzielę, to taka esencja moich wakacyjnych doświadczeń z ostatnich kilku lat pracy z przedsiębiorcami. Jak sprawić, aby Wasza firma przeszła przez ten czas bez problemów? Mam kilka sprawdzonych rad, które pozwolą Wam cieszyć się wakacjami bez stresu. Zaczynajmy. Dlaczego temat jest ważny? Wakacyjne spowolnienie dotyka większości firm, niezależnie od branży. Większość z nas marzy o zasłużonym odpoczynku, ale nie możemy zapominać o tym, że nasze firmy również muszą być na to przygotowane. Niestety, aktualna sytuacja finansowa wielu firm nie jest najlepsza. Otoczenie nie sprzyja nam, przedsiębiorcom, a konkurencyjność polskiej gospodarki spada. Co ma na to wpływ? Przede wszystkim są to rosnące wynagrodzenia. Dynamika wzrostu wynagrodzeń w ostatnich latach była praktycznie najwyższa w historii. Zapowiedzi wzrostu minimalnego wynagrodzenia na najbliższy rok również są bardzo wysokie, a jak wszyscy wiemy, wzrost tego minimalnego wynagrodzenia zwiększa też presję płacową także wśród osób, które zarabiają znacznie większe pieniądze. Rosną nie tylko wynagrodzenia, ale też inne koszty prowadzenia działalności. Rosną koszty usług, z których korzystamy, rosną koszty towarów, rosną koszty energii, gazu, transportu i tak dalej. I w zasadzie nie znam żadnego przedsiębiorcy, który by stwierdził, że koszty prowadzenia działalności w ostatnich latach nie wzrosły znacząco. Co więcej, dwudziesty czwarty rok jest już trzecim rokiem, w którym nie tylko przedsiębiorcy, ale też konsumenci mierzą się z wyższą inflacją. dwudziesty czwarty rok, z tego co obserwujemy na rynkach, jest tym rokiem, w którym ta inflacja jest już naprawdę widoczna w portfelach konsumentów. Zazwyczaj konsumenci na inflację reagują z opóźnieniem, zresztą podobnie jak firmy.
Ponieważ z tą podwyższoną inflacją mamy do czynienia od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, do dzisiaj minęła już wystarczająca ilość czasu, aby wszyscy tą inflację odczuli, co przekłada się bezpośrednio na spadek popytu w całym otoczeniu biznesowym, o którym dzisiaj rozmawiamy. Skąd to wszystko wiem i czy dane potwierdzają nie najlepszą sytuację finansową polskich firm? W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeprowadziłem badanie dwustu małych i średnich firm do pięćdziesięciu milionów rocznego przychodu. Przeanalizowałem wyniki ich sprawozdań finansowych za dwa tysiące dwudziesty drugi i za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I wnioski niestety nie napawają optymizmem. W danych wyraźnie widać, że przychody naszych firm owszem rosną, ale ten wzrost nie przekłada się na zyski, bo przychody rosną znacznie wolniej niż koszty prowadzenia działalności, przez co spada rentowność firm. Oczywiście mam tutaj na myśli rentowność procentową firm. W praktyce oznacza to, że jako przedsiębiorcy, jako firmy obracamy coraz większymi pieniędzmi, ale na końcu, na poziomie zysku firmy zostaje nam znacznie mniej niż jeszcze rok czy dwa lata temu. Mniej więcej od sześciu lat, od kiedy istnieje Value Finance, wrzesień i październik to miesiące wzmożonego zainteresowania naszymi usługami. Dlaczego? Często niestety jest tak, że po okresie wakacyjnym przedsiębiorcy, wracając już do pełnych obrotów, nagle zauważają, że kondycja finansowa firmy jest znacznie gorsza niż była wcześniej. Pieniędzy na koncie jest mniej, budżety są niedowiezione i to jest sytuacja, która, tak jak już wspomniałem, powtórzyła się wielokrotnie i każdego roku mamy do czynienia dokładnie z tym samym. Czyli że ta sytuacja finansowa firm po wakacjach raczej jest gorsza niż przed. I stąd w ogóle pomysł na dzisiejszy odcinek. Zacznijmy może od tego, ile tak naprawdę trwa okres wakacyjnego spowolnienia. Musimy niestety pamiętać, że ten odczuwalny okres spowolnienia, on jest znacznie dłuższy niż te dwa miesiące, które najczęściej utożsamiamy z wakacjami. Wielu przedsiębiorców, wiele firm, wielu naszych klientów dostrzega ten okres wakacyjnego spowolnienia nie w momencie, kiedy kalendarzowo zaczynają się nasze wakacje, ale już tak naprawdę w czerwcu. Wielu przedsiębiorców już właśnie w czerwcu obserwuje spadek ilości leadów, spadek ilości wejść na stronę, czy różnego rodzaju spowolnienie w procesach sprzedażowych. Co więcej, te spadki trwają nie do końca sierpnia, jak mogłoby się wydawać, ale bardzo często do końca września, bo wrzesień też dla części z nas jest miesiącem wakacyjnym, zwłaszcza gdy nie lubimy tłumów. Jak więc finansowo przygotować firmę na ten trudny okres?
Mam dla Was kilka sprawdzonych rad. Po pierwsze, odpowiednie zaplanowanie urlopów. Taka naturalna rzecz, ale zdarza nam się o tym zapomnieć. Po drugie, zadbanie o płynność finansową, czyli sprawdzenie gotówki, zapasów, należności. Po trzecie, realne spojrzenie na Wasze prognozy, czy aby na pewno zakładają one poziomy sprzedaży możliwe do osiągnięcia w okresie wakacyjnym. Pierwsza, oczywista rada, czyli zaplanowanie urlopów naszych pracowników i zadbanie o zastępstwa. Upewnij się, że masz plan zastępstw dla kluczowych osób. Bez tego może być ciężko, gdy kluczowy pracownik będzie na urlopie. Rekomendacje numer dwa i trzy to już typowe rekomendacje finansowe. Oczywiście ja jestem finansistą, ale tego typu rekomendacje polecam absolutnie wszystkim, bo to właśnie zawirowania finansowe są najczęstszą przyczyną nieudanych wakacji. Przede wszystkim rekomendowałbym Wam sprawdzić swoją płynność finansową, czyli sprawdzić płynność Waszych firm. Co tutaj mam na myśli? Mam tutaj na myśli sprawdzenie poziomu gotówki, sprawdzenie poziomu zapasów. Rekomendowałbym Wam też przyjrzenie się należnościom czy zobowiązaniom właśnie w tych zestawieniach, na podstawie których tego typu wskaźniki monitorujecie. Szczególnie zainteresowałbym się, czy nie macie zatorów płatniczych, które wymagałyby Waszej interwencji. W taki sposób zainteresujecie się potencjalnym problemem wcześniej, a nie dopiero po tym, jak już odczuje to cashflow Waszych firm. Często popełnianym błędem w tym obszarze jest brak kompletności wszystkich danych, czyli że w zestawieniach, na które patrzycie, nie są uwzględnione wszystkie należności bądź wszystkie zobowiązania. I później zdarza się tak, że płynność firmy jest zaburzana przez większe, niezaplanowane wcześniej płatności. A kiedy jesteśmy na wakacjach i spływa duża faktura na kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych, na którą nie zabezpieczyliśmy wcześniej środków pieniężnych na koncie, zamieszanie gotowe. Po tym, jak zaplanujemy urlopy w całej firmie, zadbamy o zastępstwa i sprawdzimy płynność, kolejną rekomendacją jest sprawdzenie waszych prognoz i ocena ich realności. Część z Was na pewno pracuje na budżetach, a jeżeli ktoś z Was tego nie robi, to zdecydowanie zachęcam do czegoś takiego. Osoby z prognozami na okres wakacji mają na pewno założone jakieś cele sprzedażowe. I w kontekście tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli że ten okres spowolnienia nie trwa dwa, ale aż cztery miesiące, oceniłbym właśnie realność tego, co znajduje się w waszych prognozach. Nawet przedsiębiorcy, którzy bardzo dobrze potrafią przewidywać swoje budżety z perspektywy rocznej, często łapią się na tym, że ten spadek sprzedaży, spadek leadów, spadek zainteresowania ich produktami i usługami w okresie wakacyjnym nie jest przewidziany w budżecie lub jest uwzględniony, ale w niewystarczającym stopniu. A w takiej sytuacji realność tych prognoz jest, powiedzmy sobie, ograniczona. I jak już będziecie siadać do oceny realności waszych budżetów, to co ja bym zrobił na waszym miejscu, to tak naprawdę przygotowałbym scenariusz pesymistyczny, czyli zakładający, że naprawdę duża część waszych klientów, część dostawców czy nasze zespoły będą się urlopować i ten realny poziom sprzedaży będzie naprawdę niski. W oparciu o taki scenariusz następnie sprawdziłbym prognozę naszego cash flow i szczególnie zabezpieczył ten moment, kiedy my jesteśmy właśnie na wakacjach. Sprawdziłbym, czy przypadkiem naszej firmie nie zabraknie pieniędzy albo w trakcie naszego urlopu, albo zaraz po naszym urlopie. Podsumowując, przede wszystkim zachęcam Was do budżetowania i zaprognozowania przyszłości Waszych firm. Nawet na krótki okres jednego, dwóch, trzech, czterech miesięcy, tak naprawdę na tyle, na ile pozwala Wam Wasz model biznesowy. A co powinniśmy jako przedsiębiorcy zrobić po powrocie z wakacji? Zwłaszcza w obliczu obecnych zawirowań? Wielu przedsiębiorców natychmiast po powrocie zaczyna nadrabiać zaległości w mailach, na Slacku i innych komunikatorach, co sprawia, że kompletnie zapominają o sprawach finansowych. A po powrocie z wakacji, zwłaszcza tych dłuższych, warto w pierwszej kolejności właśnie znowu przyjrzeć się płynności finansowej, poziomowi gotówki, zapasom, należnościom i zobowiązaniom. Przyjrzyjcie się również poziomowi sprzedaży i właśnie realizacji prognoz, o których mówiłem wcześniej. Ważne jest, aby to zrobić od razu po powrocie, zanim wpadniecie w wir zaległości i bieżących spraw. Upewnijcie się, że sytuacja finansowa waszej firmy jest stabilna. Jeśli okaże się, że pogorszyła się ona podczas wakacji, lepiej dowiedzieć się o tym wcześniej niż później. Zwłaszcza że problemy finansowe mają tendencję do narastania i wybuchania w najmniej spodziewanym momencie. Zbliżamy się już do końca odcinka, przyszedł więc czas podsumowania. Nie licząc sytuacji, gdy założyciele firm nie potrafią całkowicie się wyłączyć w trakcie wakacji, to właśnie problemy finansowe często są tą główną przyczyną nieudanych urlopów i największym źródłem zawirowań w tym okresie. Zwłaszcza że mają tendencję do pojawienia się w najmniej spodziewanych momentach. Jednak sam powrót przedsiębiorców z wakacji wcale nie musi być trudny. Wszystko zależy od tego, jak przygotujecie się do waszego wyjazdu i jak zachowacie się zaraz po powrocie. Wcześniejsze zadbanie o płynność finansową oraz realistyczne podejście do budżetu i prognozy cashflow sprawi, że nic nas nie zaskoczy, przynajmniej z finansowego punktu widzenia. Zwłaszcza, że musimy pamiętać, że wakacyjne spowolnienie w gospodarce trwa nie dwa, a aż cztery miesiące. A jeżeli chcielibyście zidentyfikować swoje słabe strony w obszarze finansów z wyprzedzeniem, możecie to zrobić korzystając z bezpłatnego testu, który opracowaliśmy w Value Finance, do którego link znajduje się w opisie tego odcinka.
Test ten obejmuje cztery kluczowe obszary zarządzania finansami firmy według naszej autorskiej metody i pomoże ocenić Wam poziom Waszych procesów wewnętrznych, księgowości, kontrolingu i tak zwanych finansów strategicznych. A tymczasem dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli macie pytania do tematu dzisiejszego odcinka, zostawcie je w komentarzach poniżej. Zapraszam do kontaktu ze mną przez LinkedIn. Życzę Wam udanych wakacji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.